Siemanko, witam Was tak o wczesnej porze. Dziś będziemy niwelować pole. Zobaczymy, czy są odpowiednie spadki, aby zastosować jakąś drenarkę. Mamy problem w jednym polu. Nie wiem, czy jest dryna uszkodzona, czy była, czy jej nie było. Będziemy to sprawdzać. Na razie sprawdzimy wysokości, czy nam to by pozwalało w ogóle na położenie jakiegoś drenażu. Zapraszam Was. Tu już kolega inżynier się szykuje do pomiarów. Będziemy lecieć z tematem. Lekki przymrozek, minus sześć, godzina ósma trzydzieści. Czy pan inżynier mógłby powiedzieć, co to jest za sprzęt?
Niwelator optyczny.
O, tu widzimy oznaczenie firmy SELT G B dziesięć sto pięćdziesiąt sześć przez osiemdziesiąt osiem. Sprzęt już mamy rozstawiony, wypoziomowany. Bardzo ładnie. Idziemy obejrzeć rów.
No i co? Od dna, tak?
Jak to wygląda. I w tamtym miejscu jest głębiej. Brane tam było tą większą koparką kopane.
Mhm.
A tu ile ten rów ma głębokości? Taką mogę?
No.
Ile tu będzie?
Nie wiem. osiemdziesiąt centów.
osiemdziesiąt centów. Dobra. Sprzęt mamy rozstawiony. Pierwsze pomiary. Pierwszy punkt złapany na wylocie. Idziemy teraz na drugi koniec pola. Zobaczymy, ile możemy maksymalnie zrobić, jakiej wysokości spadek. Tu będzie dobrze? No dawaj. No, mam w poziomie. Piękne widoki. Cisza, spokój. Hops, hops, hops. Lecimy na drugi koniec pola. No, a tutaj ile?
No, zacznę rozstawić wszystko.
Pomiary zakończone. Z naszych obliczeń wynika, że wysokość, różnica wysokości od lustra wody w cieku wodnym do poziomu gruntu wynosi osiemdziesiąt cztery centymetry. Moim zdaniem jest to wystarczający spadek. Nawet jeśli kopiemy rurę drenarską na czterdzieści czterdzieści pięć centymetrów, to woda powinna spokojnie płynąć. Uff, ale zimno.
Ok. Pole pomierzone. Spadki wyznaczone. Moim zdaniem te czterdzieści centymetrów na przeszło prawie osiemdziesięciu metrach spokojnie wystarczy, aby woda mogła swobodnie spływać. Fajnie to by było teraz zrobić. Nie wiadomo, jaki rok będzie. Może się okazać, że będzie suchy, albo wręcz odwrotnie. Wtedy już dojazd będzie możliwy tylko do połowy pola. Zobaczymy. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do następnych materiałów wrzucanych przeze mnie. Udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Na razie to wszystko. Pozdro, trzymajcie się. Hej, hej.